Testowaliście już nowe funkcje Messengera, które weszły w ostatniej aktualizacji? Ja na przykład zaktualizowałem sobie apkę jakoś 2-3 dni temu i rzuciło mi się w oczy, że dostałem nową funkcję jakby wsparcia AI dla zdjęć. Wystarczy, że zrobię sobie selfie, potem wystarczy, kliknę taki przycisk u góry i mam do wyboru styl zdjęcia. Od anime do jakichś tam efektów 3D, papierowy. Chyba anime jest najciekawszy, chociaż ten efekt 3D też jest ciekawy, znaczy taki trochę creepy jakby, bardzo taki urealistyczny, a nie wiem, trochę wygląda to dziwnie. I oprócz tego mamy jeszcze do wyboru kolory, scenizację jakby zdjęcia, oświetlenie, czy zdjęcia na przykład zrobimy sobie w dzień, a możemy kliknąć, żeby wyglądały jak o zmroku. Do tego jeszcze możemy redagować teksty. Wystarczy, że napiszemy coś do kogoś, ale chcemy zmienić jego styl, żeby tekst był bardziej humorystyczny. Klikamy jeden przycisk, dosyć chwilę trzeba trochę poczekać, żeby to przeredagowało i możemy zmienić na przykład styl na humorystyczny, na bardziej formalny albo na styl sarkastyczny. Ja korzystałem z tego w aplikacji na iPhone'a, czyli na iOS. Dajcie znać, czy na Androidzie również działa.